Legionowscy radni pomysły miewają różne, raz lepsze, innym razem wręcz przeciwnie.
Trafi do nas.
Idea lansowana przez Andrzeja Piętkę należy bez wątpienia do tej pierwszej grupy.
Będzie to widoczne, będzie to zauważalne.
Postanowił on zachęcić mieszkańców powiatu do przeznaczania 1% podatku na rzecz lokalnych organizacji pożytku publicznego. Czas na to wybrał najlepszy z możliwych. Składanie pitów dopiero się przecież rozkręca.
Cała akcja ma na celu uświadomienie nam wszystkim, wszystkim mieszkańcom całego powiatu, że warto popatrzeć obok, warto spojrzeć na naszych znajomych, bliskich, na wszystkie fundacje, które działają.
Nawet mimo najlepszych chęci w pojedynkę zrobić wiele nie można. Dlatego też radny PO zainteresował swoją inicjatywą władze miasta i powiatu.
Dobry pomysł jest, że pieniądze, które gdzieś tam krążą w budżecie państwa i nie zawsze są najlepiej wydatkowane, zostały tutaj u nas na miejscu w Legionowie i pomagały wszędzie tam, gdzie rzeczywiście te pieniądze są potrzebne, bo zostaną bardzo efektywnie wydatkowane. Także bardzo chwalebna, cenna akcja.
Aby odniosła ona zamierzony skutek, promowana będzie między innymi na billboardach. Organizatorzy zamierzają też dotrzeć do rozliczających lokalnych podatników biur rachunkowych. Na dniach pojawi się specjalna strona internetowa www.lokalnyprocent.pl.
Będą tam wszystkie fundacje, stowarzyszenia, czy też osoby uprawnione do skorzystania z tego odpisu. Będzie można poczytać, zapoznać się, kiedy jest organizacja założona, jak działa, w jaki sposób pożytkuje przekazane pieniążki.
W 2009 roku z możliwości przekazania 1% podatku skorzystało ponad 23 tysiące mieszkańców powiatu. Przeznaczyli oni na cele dobroczynne blisko 1 800 000 złotych. Zaledwie ułamek tej kwoty pozostał na miejscu, a potrzebujących osób i organizacji jest tutaj niemało.
Jeśli chodzi o nasz powiat, powiat legionowski, działa tutaj 14 fundacji, organizacji pożytku publicznego, które mogą być obdarowane naszym podatkiem. Podatnik naprawdę niewiele robi, ponieważ musi tylko wpisać numer KRS-u, wyliczyć sobie w sposób prosty kwotę podatku i taką dyspozycję wykonuje naczelnik Urzędu Skarbowego.
To jedna z nielicznych okazji, kiedy sami możemy zadecydować, na jaki cel przeznaczane są nasze podatki. Dlatego warto z niej skorzystać teraz i w przyszłości.
Chcę, żeby to stało się taką lokalną tradycją, żebyśmy nie przekazywali gdzieś w ciemno, tylko żeby to trafiało tu, na nasz lokalny teren, do naszych dzieci. Nie tylko może dzieci, ale i osób dorosłych, ale potrzebujących tej pomocy.
Do tej pory swoje zeznania złożyło w legionowskiej skarbówce około 15 tysięcy podatników. Tak więc blisko 30 tysięcy osób wciąż jeszcze ma szansę przyłączyć się do powiatowej akcji. Jednej z niewielu, w których 1% podatku oznacza 100% satysfakcji.